Wstawaj, piękna. Wstawaj, dude. Jest już 9:00. Najwyższy czas w środku nocy, żeby wstać. Mam nawet śniadanie dla ciebie. A, śniadanie? Śniadanie? <laughs> Dawaj, ha. Ha, wstawaj, mamy dzisiaj dużo roboty. Oficjalnie dzień dobry w najnowszym vlogtoberze. Jeżeli dotarliście tak daleko w tym vlogu i jeszcze nie wyłączyliście, zostawcie kciuka. To raz, a dwa. Tak, wstałem, żeby właśnie się walnąć do łóżka. Mam nadzieję, że nie odpłynę.
Nie odpływam.
Ale przypomniało mi się, że renderowaliśmy vloga na laptopie. I jestem ciekaw, czy w ogóle dał radę go zrenderować teraz. A dwa, czy się nie wyłączył po drodze. A trzy, jak będzie wyglądał. Bo mamy taki mały problem, ale o tym potem.
Kapiemu udało się nie zasnąć, mi też, i zrobiliśmy sobie śniadanie. On je jakieś kanapki z warzywnym pasztetem i ogórkiem kiszonym.
Mieliśmy to akurat w lodówce.
<laughs> Ja jem omleta biszkoptowego. Co prawda trochę nie wyszedł, jak widać, jest dosyć płaski, ale to dlatego, że żółtka wpadły mi do białka i nie do końca się chciało ubić. I będę go jeść z domowymi powidłami śliwkowymi od mojej mamy.
To będę chciał spróbować.
Tak?
No.
No więc jemy i smacznego. Kapi poszedł na siłownię, aktualnie sobie ćwiczy, ja już umyłam głowę i chciałam zabrać się za wrzucenie nowego vloga, bo tak jak mówił Kapi, mieliśmy mały problem, musieliśmy montować vloga na laptopie, bo zepsuł nam się komputer i nie wiemy kiedy, nie wiem, naprawimy go albo kupimy nowy, bo aktualnie jest w serwisie i dowiemy się, czy wystarczy wymienić jedną rzecz, czy po prostu musimy kupić nowy komputer. I problem polega na tym, że na laptopie mamy stary program do montowania, który po prostu psuje jakość i teraz jak odtworzyłam tego vloga, bo udało się go zrenderować, laptop nie padł, bo <laughs> on też już nie jest w najlepszym stanie. No ale niestety vlog jest no słabej jakości, widać bardzo, że to nie jest jakość, jaką powinien nagrywać ten aparat. No ale chyba tak czy siak go wrzucimy, bo no nie wiem kiedy naprawi się ten komputer albo kiedy będziemy mieć nowy. Z komputerem takim stacjonarnym to też nie jest takie hop siup, bo Kapi prawdopodobnie chciałby go składać z różnych części i tak dalej. Więc po prostu wszystko, jak jedna rzecz się psuje, to każda następna po kolei też, więc no niestety, jeżeli poprzednie vlogi były w słabej jakości, to wybaczcie, chociaż szczerze nie wiem, czy będziemy je wrzucać. Tego już wrzucę, skoro jest już zmontowany, no to szkoda pracy, żeby go teraz usunąć, no ale nie jesteśmy zadowoleni, ani trochę.
Jo.
Właśnie nagrywałam o tym, że nie wiem, czy wrzucać tego vloga, bo zepsuł nam się komputer, jest słaba jakość. I dosłownie 5 minut później Kapi mi mówi, żebym się ubierała i jedziemy do komputerowego.
Tak, bo ja próbowałem coś z tym zrobić, bo już raz coś takiego się stało. Udało mi się podpinać, podłączyć na nowo, załapało. Tym razem nie załapało, więc uznałem, że jedziemy do komputerowego, do wariatów, którzy wiedzą, o co chodzi. Okazuje się, że prawdopodobnie, zresztą po co ja się rozbieram, skoro tam jedziemy.
Ale ja mam jeszcze mokre włosy, wiesz?
No i tak tam będziemy w tym pomieszczeniu, więc na spokojnie.
No dobra.
Prawdopodobnie grafika się strzeliła, więc najdroższe, co mogło strzelić, to strzeliło.
To i tak jest tańsze niż kupienie całego komputera. I wydanie co najmniej 6 koła.
Tak, tylko że ja nie wiem, czy znajdziemy grafikę teraz, która podepnie się pod tą kartę, bo to jest stara, stara płyta, która ma stare wejścia i jak znajdziemy, to tylko i wyłącznie używkę, która nie wiadomo w ogóle, czy działa, nie?
No nie wiem, zobaczymy i czy w ogóle chodzi tylko o tą grafikę, bo też mamy wątpliwości, no ale oni chyba wiedzą, co mówią, nie? Więc...
No tak, ale wiesz, oni nie są w stanie też sprawdzić wszystkiego. A my wcześniej, mi już sygnały dawał i dysk, i płyta główna, bo się nie chciało odpalić i pikało.
No ciągle coś, nie? Po prostu ciągle. Dostałam kasztana, który był za wycieraczką w aucie.
Oho.
<laughs> Cute. Dobra, wiemy tyle, że zepsuła się grafika. Problem polega na tym, że nie wiemy, czy znajdziemy odpowiednią, <laughs> więc no tak naprawdę...
Tak, no bo to jest, ten komputer ma już swoje lata i ma dość dużo lat, zo 8.
No jakoś tak.
Więc wszystko jest tutaj stare, ma stare wejścia, więc niestety, ale chyba trzeba będzie zainwestować.
<laughs>
No zobaczymy.
No zobaczymy. Poszukamy najpierw jednej. Jak nie, to trudno.
No więc sprawa z komputerem wygląda tak, że rozwalony jest. Oczywiście. Napisałem do kumpla, powiedział, że ma komputer na zbyciu. Mam nadzieję, że ten komputer będzie, wiecie, taki zdatny do użytku, więc weźmiemy go dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiaj. Mam nadzieję, że sprawdzimy.
Bo chodzi głównie o to, żeby ściągnąć program do montowania.
No tak, no chodzi o to, żeby działał program do montowania, to jest oczywiste, bo my mamy laptopa. Jak dobrze pamiętacie i wiecie, mamy laptopa.
Nawet dwa.
Nawet dwa, jeden nie działa, a drugi udaje, że działa. <laughs> Więc potrzebujemy coś, żeby montować te filmy i żeby jakość była trochę lepsza niż to, co wyszło dzisiaj. Więc plan jest taki, żeby wziąć tego kompa i jeżeli on okaże się niezbyt dobry, no to będziemy do tego starego kompa dokupować kartę graficzną używaną, starą, czyli ta, która się zepsuła nam, kupimy identyczną, żeby pasowała. Ona będzie kosztować parę stówek. No i tyle, a składanie nowego kompa trzeba będzie odłożyć w czasie, aż wyjdą odpowiednie fajne podzespoły, bo niedługo mają być premiery, a jak wiecie, jak się kupuje coś nowego, to musi być taki Taki. Czytałem, że ta karta ma wyjść za 2 tygodnie, za tydzień, ale po chwili przeczytałem, że ma wyjść pod koniec października, więc równie dobrze może wyjść w grudniu. Tak więc no nie możemy sobie pozwolić na to, żeby 2 miesiące żyć bez komputera i starać się montować filmy na naszym lapku. Bo to raczej no za daleko nie zajedziemy na tym laptopie.
Więc będziemy kombinować, żeby teraz było cokolwiek, a potem
Tak, ulepimy kulkę z gówna na zaliczenie. <laughs> Dosłownie.
się zobaczy.
Tak, a potem będziemy chcieli składać normalny komputer, na którym będzie można normalnie działać. W każdym razie najwyższy czas zabrać się za robotę. Ja tutaj mam trochę gładzi, którą muszę rozrobić, bo oj, oj, oj. Zrobiliśmy ostatnio <laughs> syf podczas wiercenia w karniszu, znaczy karnisza. Zrobiłem takie dziury, że musiałem to uzupełnić, teraz muszę to wygładzić. Okcia natomiast jakieś tam ogarnianko uskutecznia i zaraz wam powie, co będziemy szamać. Ona jeszcze nie wie, ja wiem, więc zaraz ona wam powie.
Okej, zobaczmy, na które otworzyć, na to, na PDF.
PDF-em, no.
Co my tutaj mamy? Otworzyłam naszą dietę.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Bo ja wiem, gdzie to było chyba.
Jeszcze nie obiad, teraz będzie drugie śniadanie.
O, to. To.
Co to jest? Drugie śniadanie.
Wygładzić komuś coś?
Generalnie, <laughs> dawaj, kilka pryszczy można <laughs> trochę wyrównać.
Oj, to trzeba byłoby trochę tej szpachli po...
<laughs> Generalnie jemy kaszę z owocami, także to jest nasze drugie śniadanie.
No, zaraz obiad. Jemy szybkie drugie śniadanie, a za dosłownie dla was za minutę pewnie będzie już obiad.
Być może tak. Nie kasza, tylko owsianka, głupia ja. <laughs> Tak się prezentuje nasza owsianka. Jest tam cynamon, banan, miód, pomarańcza, siemię lniane, Kapi ma chyba jeszcze sezam. Ja nie przepadam za bardzo za owsiankami. Taka, gdzie jest dużo dodatków, jest najlepsza, bo <laughs> w sumie się nie czuję samej owsianki w sobie, ale najbardziej lubię właśnie z bananem, borówkami, malinami, ogólnie takimi bardziej letnimi owocami. No ale ta też nie będzie raczej zła. Odzywamy się kilka godzin później. Mamy za sobą intensywne mycie okien i ogólnie okolicy okien.
Tak, zajęło nam to 2 godziny, a wiemy, że jeszcze stabilnie zajmie nam to 2 razy tyle.
Tak, jest tam naprawdę mega dużo roboty.
Nie licząc parapetu, bo chcemy jeszcze okleinę tam przykleić.
No, jeszcze no, dużo zabawy z jakąś gładzią, tak, ty tam wiesz, takie rzeczy i szlifowania różnych rzeczy i tak dalej.
Tak, no, zabawy najpierw.
Więc straciliśmy na to dwie... Nie straciliśmy, bo mamy teraz piękny widok przez okno, ale tak, odzywamy się teraz, bo lecimy do miasta.
Nie.
Musimy kupić twojemu koledze flaszkę. <laughs>
Tak, bo właśnie bierzemy od niego komputer, więc uznałem, że przywiozę mu flaszkę i Okcia mówi, żeby paczkę chipsów przywieźć. Bo nikt się nie ucieszy tak bardzo jak...
No wiadomo mi. Ej, ja bym się nie... Jakby mi ktoś dał w prezencie alkohol, to ja bym się nie ucieszyła z tego. Ja nie traktuję tego jako prezent. Bo...
Tylko jako przymus.
<laughs> A ucieszyłabym się z chipsów na przykład, to trzeba wiesz.
Dobrze, dobrze, to obie rzeczy weźmiemy.
Więc od
Ła, ła.
ciebie dostanie flaszkę, bo wiemy, że lubi. <laughs> Ode mnie dostanie chipsy.
O, no i fajnie.
No więc lecimy do sklepu i potem robimy obiad w końcu. A dzisiaj fajny obiad, dzisiaj mamy burgery, co prawda domowe, więc zdrowe. <laughs> Si.
Z Indora.
A jeszcze co do w kółko psujących się rzeczy, to uwaga. Hello! <laughs> Przyszło do nas już nowe lusterko do auta, także mimo że wszystko się psuje, to i tak idziemy do przodu.
No, naprawiamy, naprawiamy.
<laughs>
<laughs> Jesteśmy w domu!
Nie!
<laughs> Tak! Okcia mi pozowała, ale...
Nie! Nawet nie marnuj pamięci na
Jak mówię, Okcia mi pozowała przed chwilą. Ale niestety troszkę za późno się odpaliłem. Jesteśmy w trakcie robienia obiadu, wróciliśmy z zakupów. Będziemy robić te burksy. Zrobimy tylko kawałek ich, bo ja zaraz jadę po komputer, więc no po prostu doprowadzałem do pewnego momentu i dopiero ja przychodzę i dopiero wtedy będziemy to dokańczać, nie?
komputer. Tak.
<laughs> Tak powstają nasze burksy. Właściwie one już są praktycznie zrobione z mięsa indyczego. W środku jest jeszcze marchewka, niestety. Największym fanem nie jestem.
Są warzywka.
Tak, są warzywka. Jest też serek gorgonzola na to położony. Posypane jest to, a właściwie oprószone jest to. Czym tam jest to zrobione? Bo ty to robiłaś. <laughs>
No, dużo różnych rzeczy jest.
A, no jest tu dużo różnych rzeczy. Ogólnie jak widać jest to zdrowe. Fit niekoniecznie, ale jest to na pewno zdrowe.
Ale pa, jakie kotleciory wielkie. <laughs>
Wiele fajnych kwasów i tak dalej, wiadomo. <laughs>
To niezłe kwasy.
Patrzcie, jak to wygląda kozacko, już się nie mogę doczekać. Masz ślinotoku dostałem.
<laughs> Idziemy jeść.
No idziemy jeść i oglądać super program Hotel Paradise.
Uhu, zobaczcie, co tu się dzieje. Mamy kompa, co prawda <laughs> kompa kolegi, ale dopóki nie wyjdą te nowe rzeczy, co ty tam mówiłeś, nie wiem, to będziemy na tym śmigać, będziemy mogli montować, więc naprawdę spoko.
Podzespoły, nieważne. Chyba.
Chyba, to się jeszcze okaże, ale
Trzeba jeszcze program zorganizować na niego i nie wiemy, czy ten komputer zdzierży ten program.
tak.
Wydaje nam się, że tak, ale czy tak będzie, to się dowiemy, ale chyba dopiero jutro, mi się dzisiaj nie chce tego robić kompletnie.
No już jest późno.
No ale tak czy siak mamy dostęp normalny do komputera, bo Kapi nie jest przyzwyczajony do funkcjonowania bez kompa, bez dwóch monitorów, bez myszki, klawiatury i tak dalej.
Tak. Tak, krzątałem się dzisiejszego dnia prawie bezcelowo, gdyby nie to, że mieliśmy robotę.
<laughs> Tak, dużo dzisiaj zrobiliśmy.
Gdybyśmy nie mieli roboty na dzisiaj, mamy jeszcze na parę dni, ale gdyby nie było tej roboty, to naprawdę bym się kręcił, chodził z kąta w kąt.
To był plus zepsutego komputera.
Był to plus. Nie traciłem czasu na zaglądanie, co tam się dzieje, tylko po prostu robiliśmy, co mieliśmy zrobić dzisiaj.
No dobrze, także Krzysiu, żółwik dla ciebie, uratowałeś nas. <laughs>
Ja daję lajka, nie tylko lajka, flaszkę też dostał, więc...
I chipsy.
I chipsy, no. Lepiej trafić nie mógł, naprawdę.
Nie. Kapi korzysta z komputera, gada z kolegami, gra i tak dalej, więc ja wykorzystam ten czas na pieczenie, tak, tak, wiem, dieta i tak dalej, ale czasami trzeba mieć coś od życia, a my naprawdę od kilku dni, jak nie nagrywaliśmy, to nie było żadnych fast foodów u nas, także należy nam się coś od życia i będę dzisiaj robić potrójnie czekoladowe ciasteczka. Przepis znajdziecie w opisie, już kiedyś Wam je pokazywałam, także link do filmiku, w którym je robię i tam też mówię o tym przepisie, będzie gdzieś tutaj, nie wiem, nigdy nie wiem. Więc no, jest późno, ale to są szybkie ciasteczka, także jeszcze dzisiaj je zjemy. No jak nie cieknie Wam teraz ślinka, to chyba jesteście z innej planety. My oh my.
No i dojechaliśmy do końca tego vloga. Mam nadzieję, że się bardzo podobało jak zwykle. Fajnie było, jakbyście zostawili faktycznie kciuka, jeżeli nie zostawiliście. No i zapraszam was koniecznie do obejrzenia następnego, który wyjdzie za 2 dni, a my idziemy do Poduszkowa. Elo, bye.